Do wyhodowania rzeżuchy wystarczy nam zwykły talerz, na którym ułożymy watę. Potem nasączymy ją wodą i wsypiemy nasze nasionka rzeżuchy. Watę rozkładamy na talerzu. Dajemy troszkę wody. Nasączamy dobrze. Teraz rozsypujemy ziarenka rzeżuchy dość równomiernie. Mi się nie chcą sypać. O już. Nasypujemy na talerz troszkę ziaren rzeżuchy. Myślę, że tyle wystarczy. Spryskiwaczem spryskamy jeszcze tak, żeby z wierzchu one złapały wilgoć. I hodowlę rzeżuchy mamy rozpoczętą. Do wyhodowania rzeżuchy potrzebujemy jasnego miejsca, ale nie bezpośrednio nasłonecznionego. Co jakiś czas zaglądamy do naszej hodowli, patrzymy, czy nasze kiełki nie wyschły czasem i zraszamy je regularnie wodą. Taki zraszacz jest bardzo fajny, przyjemny w użyciu i co chwileczkę musimy patrzeć. Może nie co chwileczkę, ale kilka razy dziennie zaglądamy do naszej rzeżuchy. Witajcie moi drodzy. Dzisiaj drugi dzień hodowania naszej rzeżuchy. Przyglądamy się nasionkom. Tu jeszcze nie widać wielkich postępów. One teraz piją wodę i przygotowują się do wzrostu. Dzisiaj naszym zadaniem jest kilkakrotne zroszenie naszej hodowli wodą, tak żeby ziarenka nie wyschły. I tak jeszcze kilka razy. Witajcie moi drodzy. Dziś mamy trzeci dzień hodowania naszych kiełków rzeżuchy. Zerknijmy, co się tutaj dzieje.
O, już ładnie zaczynają nasze roślinki wyrastać, a więc pamiętamy, żeby kilka razy dziennie spryskać nasze kiełki wodą. Należy je spryskać, spryskiwać kilka razy dziennie, ale tylko od góry, po to, żeby wata nie była zbytnio nasączona, bo wtedy mogą nam się zepsuć, może nam się zepsuć nasza hodowla. Zajrzymy do niej jutro i zobaczymy, jakie postępy mamy w hodowli. Do zobaczenia. Witajcie, moi drodzy uczestnicy naszego warsztatu, a raczej hodowcy nasion i kiełków. Dzisiaj mamy czwarty dzień, przyglądamy się naszej hodowli rzeżuchy. Codziennie czynimy postępy, jak widzicie. Więc dzisiaj, jak w poprzednie dni, kilkakrotnie zraszamy naszą hodowlę wodą. Pamiętamy, żeby nasionka nie wyschły i czekamy, aż nasze roślinki będą dalej rosły. Witajcie, moi drodzy hodowcy rzeżuchy z warsztatu terapii zajęciowej z Biecza. Ciekawa jestem, jak Wam będą szły postępy w sadzeniu rzeżuchy. U mnie dzisiaj dzień piąty. I widzicie, że piątego dnia już całkiem ładnie nam się tutaj zieleni. Rzeżuchę cały czas trzymam w pobliżu okna, żeby miała dość jasno. Ale niestety u nas często się wietrzy, więc ma troszkę może chłodno. U Was może rosnąć szybciej, jeżeli będzie miała cieplejsze warunki. A u nas mamy dużo świeżego powietrza, więc jest troszeczkę chłodniej przy oknie, ale to nic, rośnie. A więc, tak jak codziennie, zraszamy kilkukrotnie rzeżuchę wodą z wierzchu, nie za dużo, ale często. I też myślę, że za niedługo już będzie rzeżuszka taka w sam raz do spożycia. Zerknijcie, jakie ładne już młode roślinki zielone rosną. W takim razie do zobaczenia jutro, czyli jutro już będzie szósty dzień hodowania rzeżuchy i zobaczymy, jakie mamy postępy. Do zobaczenia, pa! Po tygodniu hodowania rzeżuchy nasza roślinka jest gotowa do zbioru. Bierzemy po prostu nożyczkami, odcinamy te części. I uważajcie, żeby nie, nie wziąć waty. Dajemy na siteczko. Tak. Odłożę. Tu zobaczcie, mamy trochę rzeżuchy na sitku. Zwyczajnie przelewamy wodą.
Przepłukujemy i w taki sposób nasza rzeżucha jest gotowa i możemy ją dać na kanapkę. Własnoręcznie wyhodowaną rzeżuchą wzbogacamy smak i wartości odżywcze naszych potraw, na przykład śniadania. Możemy ją po prostu dodać na kanapki. Życzę Wam udanego hodowania rzeżuchy i na zdrowie.